Uhuhu, ale ty ślicznie pachniesz. Mamo, przestań! Ale kiedy on tak ślicznie pachnie? Mamo! A dziękuję.
Siema. Myślisz, że możesz ufać innym ludziom? Nie możesz. Jak byłem mały i głupi i uczyłem się perfumowych rzeczy, to naczytałem się mega dużo bezsensownych stwierdzeń, które dziś będą sprostowane, bo też kiedyś nie wiedziałem, co robię i byłem mega frajerem. Ogólnie temat perfum to jest jak wycieczka przez pole minowe, gdzie każdy ma swoje dziwne opinie. Też jestem debilem z internetu, który wącha zapachowy alkohol.
Nie, to nie uzależnienie.
No ale może czegoś się dowiesz.
Siema, zasada numer pierwsza, nie psikaj się po szyi, bo to źle, zamiast tego psikaj się za uszami.
No tak akurat mówił idol zbawiciel Jeremy. A wiesz czemu? Bo po szyi to całego setka dziewczyn dziennie. I nie chciał, żeby smakował alkoholem. Ciebie i mnie ten problem nie dotyczy, więc luz. Wszystko będzie git, jak psikniesz się po szyi. I nikt się nie obrazi. Chociaż wiadomo, są lepsze i gorsze miejsca. I to nie jest tak, że psikanie się za uszami samo w sobie jest złe. Masz takie punkty pulsacyjne na ciele i to one są w tym celu najlepsze. To na przykład szyja, nadgarstki, miejsca za uszami i kolana? Ale to chyba akurat trochę dziwne.
2. Będę się pocierał tak o nadgarstkami, to perfumy się rozprowadzą i w ogóle.
Nie, nie będziesz pocierał swoich nadgarstków. Tak nie można. Wtedy niszczysz strukturę perfum, bo wiesz, perfumy składają się z różnych warstw. To tak.
Jakbyś zamiast zjeść swojego ulubionego pyszniutkiego kebaba powoli jak człowiek.
Wrzucił go do blendera. No niby można, ale po co to komu?
3. Dane perfumy są zbyt popularne, nie kupuj ich.
Uwaga, niesamowita informacja. Większość osób nie używa perfum i ma to wszystko gdzieś. Jak nie wierzysz, to spróbuj przez tydzień gadać swoim znajomym bez przerwy o perfumach i zobacz, jak bardzo zainteresowani będą. Znikną. Sprawdziłem, a już w ogóle praktycznie nikt nie umie rozpoznać perfum po zapachu. Jakby sam fakt noszenia czegokolwiek sprawia, że pachniesz lepiej od większości społeczeństwa. Chyba że to ud z martwym borsukiem i WD-40. No ale są też wyjątki od tej reguły, bo parę z nich może i jest trochę zbyt często używanych. O tobie mówię, mój koleżko.
4. Używaj tych perfum, bo dadzą ci najwięcej komplementów.
Ziutek, żyjesz w realnym świecie, nie na TikToku. Ludzie nie podchodzą do siebie na ulicy, nie wąchają się nawzajem i nie mówią sobie: uuu, ale pięknie dziś pachniesz. I to w sumie się cieszę, że nie, bo to byłoby mega dziwne. Zazwyczaj to nie wina perfum, tylko twoich pojebanych oczekiwań, albo tego, że się nie myjesz. A jak bardzo ci na tym zależy, to pamiętaj chociaż, żeby nawilżyć sobie skórę przed psiknięciem. Kup sobie krem nawilżający i posmaruj się nim po szyi. Tylko ważne, żeby był bezzapachowy. To akurat powinno pisać na butelce. Mówię ci, serio pomaga.
5. I psiknąłem się perfumami i po kilku godzinach nic nie czułem. To musiały być podróby.
No i zajebiście, stary. To znaczy, że jesteś żywym człowiekiem. To jest tak, że po czasie twój nos zaczyna ignorować twoje perfumy. Tak jakbyś oddychał przez filtr. Nie masz na to wpływu. To się dzieje podświadomie. Coś jak twój lęk przed interakcjami z kobietami.
No ale na to chyba mamy wpływ. Mam nadzieję.
I tak, to jest całkowicie normalne. Znaczy no, ta pierwsza część. Nad tą drugą lepiej jednak popracować.
6. Perfumy to trzeba kupować w Sephorze albo Douglasie, bo w innych miejscach są podróbki.
Moja teoria jest taka, że ludzie, którzy tak mówią, pracują w jednym z tych sklepów. Nie ma innego wyjaśnienia. Masz mega dużo miejsc, gdzie kupisz perfumy Taniej i nie są podróbami. Nie ma jednego konkretnego sklepu, z którego trzeba korzystać za każdym razem. Najlepiej sprawdzaj ceny na Perfum Hubie. Tam też weryfikują, czy dane oferty są legit. Serio, mega dobra strona. I nikt mi nie płaci za reklamę, bo jestem, no nie wiem, nikim? A i to też nie jest tak, że Notino jest zawsze najlepsze, bo wiele osób tak mówi. Często mają fajne ceny, ale w niektórych przypadkach to wygląda, jakby ktoś rano wstawał i dosłownie je losował. Ogólnie w świecie perfumowym kwestia podróbek to jedna wielka schiza. Tak jakbyś grał w mafię na imprezie. Każdy podejrzewa każdego, że sprzedaje podróbki. Najlepiej po prostu rób swój własny research.
7. Erba pura wcale nie pachnie dobrze.
Gówno prawda.
8. Te perfumy sprawią, że przyciągniesz wszystkie hot mamcie z okolicy.
Bądźmy szczerzy, jak już, to prędzej zrobi to twój wygląd. Perfumy są dodatkiem. Nie ma znaczenia to, ile na nie wydałeś, jeżeli wyglądasz jak Randy z Trailer Park Boys. Wyobraź je sobie jako taki 5% bonus. Potrzebujesz jeszcze prysznica, czystych ciuchów, no i pewnie trochę charakteru, ale na to podobno nikt nie patrzy.
9. Nie możesz nosić danych perfum jako chłop, bo są za mało męskie.
Dobra, to patera. Znasz takiego gościa jak Snoop Dogg, nie? To patrz na to, patrz, czym się psika. A nikt nie powie mi, że Snoop Dogg nie jest prawdziwym facetem. Noś sobie co chcesz, byle ci się podobało. Jako facet możesz używać babskich lub jakichkolwiek perfum. Nikt tego nie pilnuje i nie weryfikuje. Przecież nie musisz pokazywać dowodu przy zakupie perfum. A jak ktoś twierdzi, że prawdziwy mężczyzna to pachnie palonymi szlugami, oponami i żubrówką, to niech se pachnie. To lepiej dla ciebie. Konkurencja eliminuje się na starcie.
10. Nie możesz nosić tych samych perfum co twój kolega.
Nie no, akurat to jest prawda. Ważna zasada ulicy. Taki brocode. Kupowanie tych samych perfum co twój koleżka jakoś psuje zabawę. Nie umiem tego wyjaśnić. Ale no nie powiedziałem nigdy, że się na czymkolwiek znam.
11. Najlepiej kupować testery, bo są tanie.
W sumie to i tak i nie. Z testerami to jest tak, że faktycznie są tańsze w produkcji, przez co często można zakupić je taniej. Z drugiej strony ci wszyscy podejrzani ludzie w internecie, czerpiący korzyść z twojego bólu i cierpienia, znacznie częściej podrabiają testery. Testery nie mają oryginalnych pudełek, więc łatwiej jest je podrobić. Z tym tematem lepiej uważać. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, jak coś to używaj sprawdzonych stron zamiast ogłoszeń z OLX, gdzie ludzie wystawiają totalnie oryginalne Neroli Portofino za 120 zł.
12. A ja se tak psiknę chmurkę i w nią wejdę, będzie git, nie?
Kurwa, co? Nie wiem, co mam powiedzieć. Zasada pierwsza. Nie bój się swoich perfum.
13. Potrzebujesz 40 różnych perfum na każdą możliwą okazję.
Nie, realnie wystarczą ci jedne, żeby być cool. Najlepiej coś, co będzie świeże i uniwersalne. Jeżeli wmawiasz sobie, że potrzebujesz tego Le Male Elixir Absolu, kiedy masz już zwykłą wersję, to chyba już bardziej uzależnienie od wydawania pieniędzy na głupoty niż chęć pachnięcia dobrze. Jak obejrzałeś poprzedni film, to już wiem, wspaniały widzu, że pachniesz dobrze. Na koniec klasycznie, pamiętaj, zawsze i wszędzie Dior Sauvage.